Uwaga, robię test lampki do... Test lampki, jakiej lampki? <clears throat> Do selfie, która ma mi pomóc w nagrywaniu. Uwaga. Czy ja mam niebieskie oczy, czy mi się wydaje? Mam jaskrawo niebieskie oczy. Może tylko mi się wydaje. O, Jesus. Nie, no jest chyba różnica. Mi się wydaje, że jest spoko. Ciekawe, jak będzie z jakością. Aha, bo teraz tak nie mogę robić, tylko muszę tak czekaj, popatrzeć. No i co? I jeszcze jedno jest. Teraz dopiero widać, że nie jestem <coughs> pomalowana. Nie, nie jestem również chora, tylko jadłam pierożki. Prześwietla mnie, czyli chyba jest dobrze. No tak to totalnie. No ale spoko, widać każdy ten pryszcz i zmarszczkę. Włosy na brodzie i gluty w nosie. I przerzedzone brwi moje. No i co? Chyba spoko, nie? Jest różnica? To za mocne jest, ale chyba jest. Cześć! <laughs> Nie wiem, co Wam dzisiaj pokazywałam. Myślę, że pokazywałam Wam test tej lampki, a poza tym nie pamiętam, czy się z Wami witałam, czy nie. Pewnie ten vlog jest kontynuacją vloga z dnia wczorajszego. No, dzisiaj mieliśmy małą awarię, ale już jest sytuacja opanowana. I teraz tak, sprzątnęłam chatę i ugotowałam, uwaga, a, to już Wam pokazywałam, to jest kompot z suszu. Nie wiem, czy Wy tutaj coś... Czy Wy tu coś widzicie? Może tak. Oj. Zmienił kolor, ale powiem Wam, że pachnie naprawdę ekstra. Więc używam nowej lampki. Muszę ją wypróbować. W tle chodzi zmywarka. A co ja mam do roboty? Jeszcze dużo rzeczy, ale teraz chcę zlać nalewkę cytrynową, którą robiłam kilka dni temu, co widzieliście. Tak, co widzieliście? Sorry. Muszę się teraz przyzwyczaić do nowego światełka, więc oprócz tego, że nie wiem, gdzie patrzeć, to będę też klikać w podgląd, żeby mnie nie prześwietlało.
Tam nawet Wam nie pokazuję, bo stoi sterta kartonów do wyniesienia. I co? No i nic, lejemy naleweczkę do butelek, które widzieliście już, bo miałam w nich spirytus, ale karawki w sumie mam, ale zleję do tych butelek, zobaczymy, ile wyjdzie. Nieistotne. Okej, no to co, działamy. Trochę smakuje jak płyn do mycia naczyń. A to jest kwestia tego, że cytryny są pewnie woskowane. Tak jak mówiłam Wam, ja je szorowałam, bo wiem o tym, gąbką od naczyń i potem jeszcze je sparzyłam. Po prostu jest intensywny smak. Natomiast wydaje mi się, że jest za dużo cukru. A jest spoko, bo nie wykręca mordy, jest aromatyczna, ma posmak taki trochę gorzki, takiej skórki. No jest trochę słodka. No i spirytusik. Wasze zdrowie. No i oczywiście chciałam przeprosić Was za tą zmywarkę, która z tyłu buczy. Jak to zwykle, no ale cóż, życie. Dobra, ja teraz idę kompot wynieść na balkon. Niech on sobie stoi. Zobaczymy, co moja mama powie jutro na temat kompotu. <laughs> Jak do nas przyjdą na imprezę, ale myślę, że mnie skrytykuje, jak to zwykle bywa. Tym bardziej, że kompot robiłam po raz pierwszy i zrobiłam go oczywiście na czuja. No i co? To na razie tyle. Ja idę sprzątać, więc nic ciekawego tutaj się dziać nie będzie. Na dzisiaj robotę na kompie już skończyłam. Jest 17 i dzisiaj jest 10. dzień grudnia. Witam Was w nowym <laughs> vlogu. Cześć! Powinnam zrobić tak. Cześć! A, i tak mnie nie widać. Dzisiaj witam Was w kolejnym dniu i dzisiaj jest piąteczek. I Dzisiaj będziemy mieć Christmas Party. Oczywiście takie, na jakie pozwala polskie prawo i samodyscyplina, a mianowicie w 4 osoby plus pies, ale jednak będzie to świąteczna imprezka, bo trzeba wyjeść resztki pomrożone w zamrażalniku, żeby a w razie czego mieć miejsce na jakieś rzeczy ze świąt, a jeszcze muszę odmrozić lodówkę, a to nie wiem, kiedy nastąpi, bo w weekend planuję jechać na cmentarz, a w tygodniu muszę dokończyć pracę. I to tak fest. No i co? Tak, rozmazałam się już. Szykuję się na Christmas Party. Na Christmas Party. Coś mi prześwietla? Nie, chyba nie, nie? Właśnie nie wiem. Jest 7 rano, ale <laughs> ja dzisiaj muszę jeszcze wziąć na kompa. Na szczęście obiadu robić nie muszę, ale jeszcze muszę iść z psem. No, dzisiaj miałam pobudkę o 4:00, tylko czy mnie słychać? Nie wiem. O 4:30. I właśnie wieczorem prószył śnieg. Z tego, co widziałam, to na dachach jest coś białego, ale czy to jest śnieg, czy co? Czy to jest śnieg, czy mróz, to nie wiem. Zaraz się przekonam. Tutaj postawić. Czekaj. Poczekaj, poczekaj. Poczekaj, poczekaj. Tak. Czy tak jest lepiej? O tak, wtedy mieliśmy taki kąt. No, taki podwójny. No ale teraz dupa, bo mnie co? Bo mnie nie widać? Nie, no widać. A co teraz? Aha. O. Tak, tak chyba jest najlepiej. No. Muszę przyczepić tą lampkę do kamery, żeby zobaczyć, czy też świruje światło. Ale tam powinno być lepiej, bo że ślepa jestem. A recenzji lampki robić nie będę, bo jest ich dużo w internecie.
Z takiej racji, że są one tanie, więc mnóstwo osób je kupiło. To znaczy ja swoją kupiłam po wysoce promocyjnej cenie, mianowicie kosztowała 10 zł. Takiej ceny nie widziałam jeszcze ani w internecie, ani tym bardziej stacjonarnie. Stacjonarnie one są w tych sklepach za 2 zł dostępne. Ale jakoś właśnie przed wakacjami, <laughs> Boże, przed wakacjami, przed świętami wszystkie zniknęły. Ciekawe czemu. Wiecie co, jeszcze sekundę, ja sobie jeszcze muszę narysować chyba kreski, to mogłam zrobić wcześniej. Ale muszę narysować sobie brwi i mam czkawkę. No, także idziemy, zobaczymy, czy śnieg leży, czy to mróz, czy co to jest. Pewnie spacerek będzie szybki, bo pies ostatnio nie chce wychodzić. Nie pokazuję Wam, czym się maluję, bo taka ze mnie, wiecie, no, że nawet nie wiem, co to jest. Beauty, beauty fancy. W ogóle się nie maluję. Tak jak mówiłam już 100 razy. I może dlatego nie mam pryszczy. Przemyślcie to. <laughs> Bo widzę, że dużo osób zmaga się z problemem. Czemu tak mruga? Z problemem pryszczy. A używają jakichś zabiegów, Bóg wie jakich, oczyszczających, co oczywiście jest wskazane, jasne, jak mocarę. Ja też bym poszła na jakieś oczyszczanie, nie wiem czego, ale coś się na pewno znajdzie, bo przecież żyjemy w mieście, jest zima. W każdym razie myślę, że nie jest to sposób, żeby wyleczyć się ze wszystkiego, tylko trzeba zacząć od podstaw, czyli od tego, co jemy i co na tą twarz kładziemy, prawda? No, też tak myślę. Dobrze. Coś mi tutaj szwankuje. Myślałam, że będzie super, jest jak zwykle. No nie wiem, no nadal pracuję nad tym wszystkim. Więc przepraszam Was za te świetlne kompozycje.
Dobra, ja wyglądam tak. Ja wyglądam tak z pałeczką. I witam Was w kolejnym... I ja wyglądam tak i witam Was w kolejnym vlogu. Obczajcie to. Właśnie przyszedł kurier i przyniósł mi paczkę, która nie mieści się w obiektywie. Jest to paczka od mojej teściowej, która jest szalona, ale to już wszyscy wiemy, w końcu <laughs> jest moją teściową. <laughs> Nie może być inaczej, ale po prostu rozmiar tej paczki to jest jakiś gigant. Nie, tak tego nie widać. W każdym razie nie wiem, co to jest, bo przecież już dostaliśmy od niej prezent i na Mikołaja, i na święta. No dobra, otwieram. <laughs> Nie wiem, czy pokażę Wam zawartość, ale otwieram. Dziękujemy bardzo teściowo. Leoś też dziękuję bardzo. Cześć! A u nas są już goście. Są u nas rodzice, mamy imprezę świąteczną, obiad świąteczny. W każdym razie to chciałam powiedzieć, że pewnie nie uda mi się dzisiaj nic nagrać. Ja wyglądam tak. Czy coś widać? Nie wiem. Na Instagramie na pewno wrzucę jakieś zdjęcie. Na Instagram. No to co? Ja idę się bawić, ja idę świętować. A może zmienię kadr? Tak? O, może tutaj będzie coś widać? Nie, nic nie widać. Może wrzucę Wam po prostu zdjęcie. Ja idę się zająć gośćmi, rodzicami. No i co? I pewnie widzimy się już w następnym vlogu. Do zobaczenia. Cześć. Cześć! Witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj jest 12 grudnia i nie mam <laughs> pojęcia, kiedy ostatni raz nagrywałam. Dzisiaj dzień minął bardzo szybko, jak zwykle. Byliśmy na cmentarzu i na krótkich zakupach. Ale w sumie nic nie kupiliśmy, pojechaliśmy po konkretną rzecz, której oczywiście nie było. Ale coś chciałam powiedzieć, tylko nie pamiętam co, że kupiliśmy nową obróżkę dla psa. Dla zainteresowanych, taką samą jak zwykle, czerwoną, ale co chciałam powiedzieć, że dopiero dowiedziałam się, że producent, z którego zawsze korzystamy od lat w sumie przy każdym zwierzęciu, jest z okolic Wrocławia, więc to jest tym bardziej miłe. A włączymy sobie może lampki. Czekajcie, włączymy sobie lampki. Tak będzie lepiej? Czy tak nie będzie lepiej? Nie wiem. Ja jestem zmęczona, na maksa zmarzłam. Pogoda jest beznadziejna, ale to już mówiłam. Włosy mam coraz bardziej żółte, ale już niedługo się to zmieni. I co? No i tyle, robimy pizzę. Aha, piję niedobre piwo. Ja pokażę, znaczy niedobre, no mi nie smakuje, dla mnie jest za słodkie. Tylko znowu nie wiem, gdzie mam Pokazywać? O tak. Imbir z miodem. Dla mnie jest totalnie za słodkie. I co? I chyba to wszystko. Jak mi się coś przypomni, to dogram. Chyba zepsuła mi się moja nowa lampka do selfie. Tego jeszcze nie wiem, ale to się okaże. <laughs> Dobra, to <laughs> na razie, pa. I jeszcze chciałam Wam sprzedać patent, jeśli nie macie, chociaż to jest na pewno powszechnie znane. W sumie my nie korzystaliśmy z tego do niedawna, bo jakoś zawsze korzystamy ze swoich sosów. W każdym razie jak nie macie sosu na pizzę, a macie niedobry <laughs> w naszym przypadku ketchup, to proszę bardzo, można go wykorzystać w taki o właśnie sposób.